Siema! Dzisiaj se zagramy, kurde, FiveLife lecimy sobie normalnie, elegancko, chłopie, lecimy. Ty albo nie, w sumie se pójdę zjem, kurde, jednak w sumie. Już mam, mam, kurde, ty. Chłopie, pizza, zobacz jaka zajebista, ty. Felicjana, <clears throat> najlepsza, jeszcze jalapeno dojebałem, czekaj, tutaj se wszystko postawię. Sosik czosnkowy, normalnie sam robiony, keczupik, wszystko elegancko, ale najważniejsza rzecz, już, już, już. Kurde, wspomagacz y, apetytu, w ogóle smaku, wszystkiego musi być najważniejszy. Kurde, o nim bym nigdy nie zapomniał, oczy, nawet mi tak nie myślcie. W ogóle zobaczcie, koszulka idealna pod pizzę, wszystko jest na miejscu elegancko, nie? No. I ten moment, najgorszy moment, kiedy mam, mam y, jedzenie dobre jest, wszystko. Co by to obejrzeć, kurde, do tego?
Ty żyjesz czy nie żyjesz?
Dzień dobry. Żyjesz.
No kurka wodna.
Dobra, pojedzone, ale deserek też trzeba jakiś zjeść, kurde, taki fajny ten. Dobre są, dobre są, no jak coś gdzieś znajdziecie, dobre są, no. Najedzony jestem, ale kurde, deserek zawsze wpadnie, kurde, zawsze jest miejsce na deserek, nie? No. Ogólnie to sprawa wygląda tak, że podałem trochę, jedenasty level, hajsu sporo zdobyłem, jest już fajna sumka, mam tych F L boxów, mam dużo bardzo, nie? Więc y, otworzymy najpierw te R F boxy bym chciał. No kolejny F L box. Kurna. O! A co to za skrzynia jest? Do woskowania. Płat na siedem dni? Nie wiem, o co chodzi. Czerwone lampy bym chciał. Czerwone lampy bym chciał. Będę zadowolony. Pieniądze? pięćset! No i git, dobra, git, spoko. Nie no, nie... Nie, no i co, co to, co to, co to ma być w ogóle? Nie no, załamany jestem, załamany jestem. W ogóle właśnie, bo tutaj się zadania zmieniły. Zadania dzienne robię. Wykonaj sześć kursów jako pilot samolotu wycieczkowego. No, um, ale no... To zadanie zastępcze będę musiał zrobić, bo ja ten... Nie, nie mam licencji. Nie wiem jak się... Nie umiem. Ale organizacyjnie też można robić zadania. Co oni tutaj wybrali? Ro- rowerem, o! Ty, ej! Ej, bo oni robią! Kurna, mam skuter, bo na ten, znaczy zadanie zrobiłem coś. No, skuter dostałem na tydzień, mogę zapierniczać, pa, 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 ale się spierdzielę z tego motoru zaraz. O Jezus, oj, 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 dobra, lecimy, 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 nie spadnę, nie spadnę, nie spadnę, nie spadnę, nie spadnę, nie spadnę. Pa, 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 pa. Kurna, ty! Dobrze, dobrze jadę, no. Ty, że nie spadnę, ty nie spadnę chyba wcale, nie spadnę chyba. Papa, no, nie spadłem wcale.
Pa, pa, no kurna, je, no mać, jak ja to zrobiłem. Dobrze to zrobiłem chyba, co? Like musicie zostawić wtedy. No, o, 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 ci, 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 dobra, cicho, jeszcze czerwony rower to będzie szybszy. Dawaj, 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 dawaj. Przydałby mi się ten, przydałby mi się B M X, ale dobra, już może być nawet taki. dziewięćdziesiąt, dostałem dwadzieścia jeden expa, to jest pieniądz. Ale to, to jest spoko, bo tu jestem obok tego w sumie. Się robi i taksówkę normalnie robisz i jeździsz se. Mogę w ogóle wam pokazać, bo jest fajna praca. Oj, dwieście sześćdziesiąt expa, zalogowanie się codzienne. Zobacz, ja jestem mistrzem, się robię tego serwera. Ja już powiedziałem, że... A, nie, nie wiem, ale... Nie, ja o, o, o kierowaniu mówiłem, że będę mistrzem, ale ja będę też mistrzem tego serwera jeszcze trochę. Ja już ładny pieniądz nawet zarobiłem, tak myślę według mnie. Nie powiem wam dokładnie ile, ale dzisiaj będzie plan taki, szukamy ten, yy, będę jeździł po giełdach, pojedziemy na giełdę, bo ja w poprzednim odcinku jak debil, yy, ten, pojechałem na giełdę, gdzie nic nie ma, a jest giełda, gdzie są rzeczy. To nie wiem, czy tam będzie stać na cokolwiek tam na nim, wątpię, ale pojedziemy tam, zobaczymy. Zobaczymy jakieś salony, coś ten i ja się muszę zainspirować, zobaczyć co ile kosztuje i może coś sobie kupię. Ale to nie wiem, czy w tym odcinku. Ten, dzisiaj taki znowu taki odcinek jeszcze taki wprowadzający, można powiedzieć. Se jeżdżę, se, se zwiedzam, se gram, nie? I w ogóle a propos właśnie grania, to fajne jest to, że co, ja sobie właśnie gram od kilku dni tutaj i sprawia mi przyjemność granie tutaj. Fajnie, fajnie się bawię, spoko, spoko jest, no. I to, to jest chyba najważniejsze właśnie, żeby jak się gra, to żeby się podobało. A mi podoba się dla mnie i jest super, nie? Dobra, wysiadaj, babo. Tak wygląda ta praca, no, tak wygląda. sześćdziesiąt, bo teraz w ogóle, kurde, premię, Dzień Dziecka, coś ten, kurna, jedność i ten, i robią normalnie, yy, premie są, na wszystkie prace praktycznie, zobacz, pięćdziesiąt procent, tyle się pieniędzy zarabia człowieku. Nie wiadomo co robić, bo na wszystkim takie pieniądze, normalnie, yy, ojej. W ogóle trochę już poznałem ten serwer, no już kurde, mamy ten jedenasty level, więc trochę po-, podrałem, ale jeszcze wszystkiego nie znam. Be-, może się da jeszcze pozwiedzać w sumie, to jest, to jest spoko. Ale właśnie tu coś jest, tu jest jakiś ten, kurde ty. Fajne są te fury, tutaj ten praj, pr, pr, praj, pr, pt, pra, praire, praj, praire, pa, prairie, prairie, fajny. Ten jest sporo, taki szyberdach, chłopie, ale ty, ja mam takiego, to że diesel, to jest, to jest problem, nie chciał, no raczej benzyna chyba, nie, a tu są ten, no, ale ten taki pizik fajny, mały, fajny, no, to fajny też, fajny, no, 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 taki, taki kurde, kolor taki w ogóle, jakie jaskrawe kolory tutaj są, człowieku. Tak naprawdę ja grałem ostatnio, to, to głównie Głównie y, pracowałem sobie, nie? No. Z tego co wiem, to lepiej jakbym y, zostawił sobie pieniądze i sobie kupił taką fajną furę, taką drogą, ale chcę mieć content, więc kupię nie... Y, kupię, pozbieram jeszcze i w następnym albo w jeszcze, jeszcze następnym, bo na razie mam ten skuter, on zapierdziela te sto dziesięć, więc dojechać wszędzie można. Więc wystarczy, nie? A no nie wiem kiedy kupię, ale sobie popatrzę na razie. W ogóle też fajne jest to, że nie wiem czy już mówiłem, bo taki jestem dzisiaj taki kurde energiczny, zjadłem, jestem zajebiście jest. Jestem w organizacji, Edge City jest się nazywa. Tutaj mają partie, mają fury, tutaj baza jest. Pa jaka fura jest, nie mogę nią jeździć chyba, ale jest y, spoko są fury, nie? Bo tu jakoś jak fajnie zrobione, że rangi się ma, to jak się ma lepszą, to można jeździć, a nie wszystkimi można. No tak, tak to wygląda mniej więcej. <gasps> Ale to jest fajne, ty, takim bym pojeździł. Czerwony taki zrobić. Ty, może takiem kupił na początek. Nie wiem, tak, tak, tak szczerze to nie wiem co kupić. Ogólnie no to... Jak ktoś mnie zna, to chyba wie co by mi się marzyło. Euros bym chciał. Jest na tym serwerze, ale nie, nie wiem jak, mam, jak ja miałbym go kupić, ale bym chciał bardzo, nie? Bo tutaj to chyba w ogóle nawet nie przejeżdżałem, nie wiem. O kurcze, ty! Ale fury! Emerus, ty, taki... Ty nie drogi nawet, dwieście pięćdziesiąt tysięcy? sto sześćdziesiąt pięć tysięcy takie? Kurna! Ty to taki Euros to nie był, nie musiałby być taki drogi. Nie, nie musi, nie, nie... Ty, lat mózgu. Nie jest chyba taki drogi, no bo jak takie są drogie, nie są drogie, to on też drogi nie jest, bo nie musi być, bo... Jak takie fury jak tak wyglądają, nie jest droga, to Euros też nie powinien być drogi, bo on chyba też nie jest najlepszą furą. O to mi chodziło. Nie wiem, nie wiem czy rozumiecie, mniejsza z tym. Nie musicie rozumieć. Ty, no i nie są takie drogie te auta tutaj. Jaki fajny. Taki Mercedes, no. Mm, hmm, hmm. Kar, kara, kara. Kurna, jakie nazwy. Ale to takim jak staranujesz chłopa, to... No, sporo może być, ty. Tutaj jakie fu... U, a to czemu one są pod ziemią? Coś się zbudowało chyba, ale... Milion siedemset to proto, to to jest ten taki chyba szybki w miarę, taki on z online'a coś kojarzę. To nie jest aż tak drogo na tym serwerze, patrząc na to jak się zarabia i w ogóle, to nie byłoby tak ciężko zarobić na jakąś bardzo, bardzo fajną furę. Rosicz sto, K P C J sto trzydzieści i zoba, tu jest taka giełda taka mocna jest, no. Taki kurna ten, zoba, sześćset koła, dwieście pięćdziesiąt penumbra. Fajny, tutaj, pa, normalnie czołg. Czołg bez lufy. Riata, jaki something normalnie prawie taki. <gasps> Zajebisty, fajny, podoba mi się. Ale tamten kurna fajny jest, ta Riata jest zajebista. Ale zajebisty ten jest, no. Ale kozak, trzysta koła, ale zajebisty. Taka rajduwa, ty, no.
Podoba mi się, no. Fajne są tu fury. Kurde, aż nie wiadomo, którą kupić, tak szczerze powiem. Nie byłem. Zobaczymy. Ja zwiedzam mapę. Właśnie to jest spoko, że ja tutaj mam dużo do zwiedzania, no bo jednak jak się gra w M T A, no wiadomo, zagra się na jednym serwerze, na drugim, są podobne do siebie, nie? No mniej więcej mapy nie mam co zwiedzać, nie mam co zwiedzać rzeczy, no w sensie mogę zwiedzać salony i tak dalej, ale już mniej więcej wiem, jak te ceny wyglądają, nie jest źle, nie ma takiej tragedii. Żeby kupić coś ciekawego, nie trzeba mieć jakoś, kurde, bardzo dużo pieniędzy. Można kupić fajną furkę, która fajnie wygląda, bo no nie wiem jak z V-Marksem, ale która wygląda na drogą, a droga wcale za bardzo nie jest, więc całkiem spoko. Dobra, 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 cicho, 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 pa, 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 kurna ty, no i widzisz, ja mówiłem, że się nauczę stuntów, kurna hopie. Oj kurde, oj, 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 dobra, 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 pa, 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 dobra, te drzewa tutaj, kurna, jeszcze jakieś pięci, człowieku. Oj, oj, pa. Nie no, kurde, idzie mi zajebiście, pa, i nie spadłem ani razu. Spoko, dobra, no ja już mniej więcej wiem, jak to wszystko działa. Wiem, jakie są furki. No i myślę, że kurde, niedługo kupimy jakiś naprawdę mega fajny wóz.